Piękny, słoneczny Londyn. Piękny park. Piękne leżaki. Okazuje się, że nie posiedzisz tu za darmo. Usiadłam przekichnąć, żeby nogi mi odpoczęły, bo się dzisiaj co nachodziłam, to moje po Londynie. No sobie myślę, ale tu jest fajnie, jak miasto jak dba o ludzi. Można sobie usiąść na parczku. No i tak posiedziałam piętnaście minut, zdjęłam buty, nóżki odpoczywają, jakoś natarły mi się. Podchodzi pan i mówi, że muszę zapłacić. No tego za godzinę, godzina minimalnie. Więc no to dobra, no. Już jak tu siedzę, to już zapłacę, no. To nie będziesz się kłócić, nie? Także nie ruszam się z tego krzesełka, aż nie minie godzina. A znak? Gdzieś tam, nie po drodze był, człowiek nie widział. I takie tu pułapki w Londynie. No, chciał sobie człowiek odpocząć na łonie natury, się okazuje, że nie ma za darmo.